Ale rozjebana to jest twoja przewiercona!
Ale przechlany, ale przechlana, ale przechlana, ale przechlana.
Hej, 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 hej!
O Jezu, ale przechlana i przećpana dziwka.
No, no, a o Jezu, oj, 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 a, ała, moje serce krwawi.
Ja pierdolę. Ale przećpana dziwka.
Ała, ała, weź coś nowego, coś nowego, coś nowego.
Ja pierdolę, nie wiedziałem, że aż tak. Ale żeby ci, żeby ci wujka zajebali tam w grocie, śmieciu ty.
Ale ja na niego czekam, przecież ty mi dałeś ostrzeżenie, dałeś mi ostrzeżenie.
Żeby cię tam jebał, żeby cię jebał jak cwela takiego w dupę. To będzie odpoczynek, odpoczynek za erotyka będzie.
Ale to ciebie tak jebią. Kurwa masz, no banuj mnie, ale banuj mnie, człowieku, no.
Odpoczynek będzie. Dziwko ty, żeby ci tam kurwa wujek zdechł, ty kurwi.
Confident, confident, hej, hej, confident.
Ty prostytutko, ty miejska kurwa.
Dobra, w Oleśnicy są same kurwy, kurwy i frajery.
Obciągaro. No to dawaj, dawaj do leśnicy, dawaj do leśnicy.
Ale gdzie?
Dawaj do leśnicy.
Ja mam po prostu o was takie zdanie, nie będę do kurew i frajerów przyjeżdżał, chyba proste.
Ale ty jesteś, człowieku, jak ty jesteś taki przechlany, <laughs> ja pierdolę, co się z tobą gościu stało, ty.
No. O Jezu, o Jezu, przychlam, ojej.
Jeszcze gorzej, jeszcze gorzej.
A ty jak tam na Sunrise'ach?
Ale jesteś upośledzony.
Na, na Sunrise'ach wypocząłeś?
O Jezu, o Jezu. Ale wyćpany jesteś ładnie też widzę. Dobra, pozdrawiam. Bo to kurwa szczyt żenady, szczyt żenady dziwką być.
Dobra, wypierdalaj. O, Leśnica, same kurwy.
<laughs>
Jebać swela bombę.
Wyszedł. <chuckles>